Cześć, no to znowu ja, znaczy ThePolishAngel.pl. Nie wiem, dlaczego robię takie krótkie ścięcia. Patrzcie, to jest jeden z najlepszych programów, których ja używam. To macie jakieś inne. Wszystkie programy będą podane w opisie. Ja używam Virtual DJ Pro Full. Obok jest Virtual DJ Home Free, FL Studio 10, ale to jest do robienia beatów, to nie dla was. Traktor DJ Studio 3, Deck Dance, to trudny program bardzo. Club DJ Pro, to też ogarnięcie programów nie jest trudne. Dobra. Spróbujmy włączyć tego wirtuala, niech się włączy. Chwilę, a to chwilę potrwa. Kurde, nie mam jak... O dobra, może jak tak położę, będzie lepiej. Na razie tak położę, bo nagrywam aparatem, bo nie mam kamery, nie mam nic, szczerze do niego. Zmieńmy piosenkę, puśćmy.
Porażki smak, perspektyw brak. Ćpają amfę, ćpają koks, ćpają hery, ćpają krak. Sprzedałeś duszę, podpisałeś z diabłem pakt. Kiedyś dobry ziom, dziś człowieka brak. Porażki smak, perspektyw brak.
Teraz wam pokażę, jak to musi być podłączone.
Ćpają amfę, ćpają koks, ćpają hery, ćpają krak. Sprzedałeś duszę, podpisałeś z diabłem pakt.
To jest podłączone.
Kiedyś dobry ziom, dziś człowieka brak. Zakazany owoc najbardziej kusi dzieci, pamiętacie?
Tu macie składowe potrzebne
Nie wszystko złoto, co się świeci. Kiedyś dla zabawy, dziś nałogu całkiem kombinują jak by zdobyć nowe patenty, nowy towar na mieście, meta, alfa, krak i chuj wie co jeszcze, święta własne życzenie przez TV spradawania.
przejściówki. Będzie osobny poradnik, jakie dobre, do czego. Tu macie podłączenie. No dobra.
Przyszłość ma znaczenie, przeszłość się dogania, wszystko w twoich rękach.
Załączyło nam się kilka wirtualów. O.
Więc nie bądź niewolnikiem, zacznij żyć, myśleć, kochać, co tego wynikiem nowy ty, nowe ja w twojej duszy.
Włączyły nam się dwa.
Zrób pierwszy krok, by dalej podróż ruszyć w się żyje.
Dobra. Tak wygląda wirtual.
Mówiłem, co tylko się liczy, a po 13 latach nie zgadzam się z niczym.
To jest ze skórką.
Nie prawa, nie buda, nie tryki i draki.
Zaraz wam pokażę, jak wygląda normalny.
Do życia w
Czekajcie chwilę. Wyłączę muzykę, bo już mnie wkurza. No, będę kulturalny i nie będę przeklinał. Zaraz się wszystko podłączy, zaraz. O, trochę muli mi komputer, bo ma słaby. Co? Naprawdę? Gadu gadu. Nie używam tego nawet ostatnio. Dobra. To jest tak, o, tu macie jakieś skórki, o, to macie pioniera nowego. Tak wygląda.
Jak dla mnie, powiem wam tak, zajebisty. Denony, one są trochę gorsze. Ale tak wygląda normalny. Macie, o, tak wygląda normalny Virtual DJ. Mi się on podoba, ale każdy ma swój gust. Tu macie full. Mixstation. Ja używam MixLab. Mi się bardzo podoba. Dobra. I tak, o, dobra, załadujmy jakąś piosenkę. Zaraz. Załadujemy. Living Control. I nowy protest niech będzie, o dobra. Tu macie normalny crossover. Tak on działa. No, oczywiście na lewo. I lewym głośnikiem tylko działa.
Fucking crazy.
Już działają oba.
I like to feel when you
Macie. Przykładowa piosenka.
Everybody
Zaraz CD playerem.
Medycynie i religii używała leki, a została zakazana i uznana za narkotyk przez krzywdzących niewolników Babilonu. Słuchajcie, trzymajmy się tradycji, legalizacja teraz i legalizacja tu.
Nie leci.
I jeśli w strefie ciszy, to brak zaspierczał, ty nie przejęty niczym. Za ścianą.